Cześć, tu Agnieszka. Ułóż się wygodnie na plecach. Pozwól ciału odpocząć, zregenerować się. Daj sobie czas. Jeżeli potrzebujesz, zmień delikatnie ułożenie, tak żeby czuć, że ciało leży wygodnie. Całą swoją uważność przenieś teraz na czubek nosa. Zauważ zimny wdech na czubku nosa. Zauważ, że oddech płynie głębiej. Zauważ go w obu nozdrzach. Na tylnej ściance gardła. Teraz przenieś swoją uważność na klatkę piersiową. Zauważ, że z wdechem delikatnie się unosi, a z wydechem opada. Oddychasz powoli, nigdzie się nie spieszysz. Wydłużając swój oddech, dajesz sygnał do swojego ciała: odpoczywam. Przenosisz swoją uważność na żebra. Z wdechem żebra delikatnie się rozchodzą na boki. Czujesz, że masz dużo przestrzeni oddechowej. Z wydechem łagodnie się łączą. Nie wymuszaj tego, raczej zauważ ten proces. Teraz przenieś uważność na brzuch. Zauważ, że z wdechem delikatnie się unosi, a z wydechem opada. Staraj się go rozluźnić. Teraz zauważ, jak twoje ciało samo oddycha. Zauważ wszystkie punkty, gdzie czujesz oddech. A teraz przenieś swoją uwagę na tył ciała. Zauważ, że to z wydechem puszczasz napięcia. I to z wydechem czujesz, że twoje ciało jeszcze bardziej zatapia się w podłoże. Każdy wydech przynosi odprężenie. I przenosisz swoją uważność na pięty. Rozluźnij je i zauważ, że stopy delikatnie przychylają się jeszcze bardziej do zewnątrz. Rozluźnij swoje łydki.
Kolana, doły kolanowe, uda i poczuj pośladki. Zauważ, że z każdym wydechem twoje pośladki wtapiają się w podłoże. Są przyjemnie ciężkie, nie ma żadnych napięć. I płyń wyżej. Zauważ swój kręgosłup. Nic nie poprawiaj. Tylko staraj się z każdym wydechem puszczać z niego wszystkie napięcia. Rozluźnij łopatki, wszystkie mięśnie wokoło łopatek, rozluźnij też kark. Cała szyja jest rozluźniona. A ty przenosisz swoją uważność na ramiona i z kolejnym wydechem rozluźniasz je. Łokcie i doły łokciowe, przedramiona, nadgarstki i obie dłonie naraz. Przenosisz uważność na obie ręce i z kolejnym wydechem czujesz, że są jeszcze cięższe i przyjemnie rozluźnione. Teraz przenieś swoją uważność na głowę. Zauważ, jak z każdym wydechem twoja głowa jeszcze bardziej wtapia się w podłoże. Jest przyjemnie ciężka, rozluźniona. A wszystko to, co cię martwi, trapi, oddajesz z każdym wydechem przez punkt styczności twojej głowy z podłożem. Teraz przenosisz uważność na całe ciało i z kolejnym wydechem puszczasz wszystkie napięcia. I wracasz swoją uważnością do oddechu. Zauważasz, że oddycha tylko tylna część twojego ciała. Przenieś całą swoją uważność na tył swojego ciała i oddychaj. Twój oddech jest spokojny. Nigdzie się nie spieszysz. Teraz przenieś swoją uważność na przód ciała i oddychaj tylko przodem. Teraz przenosisz uważność na prawy bok. Oddychasz tylko prawym bokiem swojego ciała. Teraz uważność przenosisz na lewy bok. Oddychasz lewym bokiem.
I przenieś swoją uważność na całe ciało i zauważ, że Twoje całe ciało oddycha. Zauważ, jak masz dużo przestrzeni oddechowej. Jak wolno potrafi płynąć oddech przez Twoje ciało. Nie spiesz się, pozwól delektować się każdym wdechem i wydechem. A teraz przenieś swoją uważność na czubek nosa i weź głęboki wdech nosem i odprężający wydech ustami.